Rzymski pokój, znany też jako metoda Loci, to jedna z najstarszych i najskuteczniejszych technik zapamiętywania, stosowana już w starożytnym Rzymie i Grecji. Wykorzystywali ją mówcy, filozofowie i uczeni, aby zapamiętywać długie przemówienia, listy argumentów lub skomplikowane koncepcje bez notatek. Polega ona na powiązaniu informacji z konkretnymi miejscami w wyobrażonej przestrzeni. Twoim pokoju, domem, ogrodem czy drogą do pracy. Każdy element, który chcesz zapamiętać, umieszczasz w tym pokoju w formie obrazowego skojarzenia. Dzięki temu, gdy później spacerujesz po tej przestrzeni w wyobraźni, odtwarzasz zapamiętane informacje w logicznej kolejności. Nasze mózgi świetnie zapamiętują obrazy i przestrzeń. Dlatego powiązanie faktów lub pojęć z konkretnym miejscem, na przykład sofą w salonie, lampą czy drzwiami wejściowymi, sprawia, że łatwiej je później przywołać. Przykład. Chcesz zapamiętać listę pięciu zadań na jutro. jeden. Zrobić zakupy. dwa. Oddzwonić do klientki. trzy. Napisać raport. cztery. Umówić się na badania. Zrobić trening. Rzymski pokój to twój salon. Na sofie wyobrażasz sobie torby z zakupami. Na stole dzwoni telefon. Na półce z książkami leży raport. Na oknie wisi kartka z napisem badania. W drzwiach stoi mata do ćwiczeń. Kiedy rano wejdziesz w myślach do swojego salonu, twoja pamięć sama przypomni ci wszystkie zadania, bez listy. Dlaczego rzymski pokój może ci pomóc? Zwiększa koncentrację. Uczysz się skupiać uwagę na szczegółach i przestrzeni. Poprawia pamięć. Aktywuje obszary mózgu odpowiedzialne za obrazowanie i orientację. Ułatwia naukę. Możesz zapamiętywać prezentacje, przepisy, języki obce czy daty. Wzmacnia kreatywność. Uruchamiasz wyobraźnię i tworzysz własny świat mentalny. Pomaga w codziennym życiu. Nie zapomnisz o ważnych sprawach, spotkaniach czy zadaniach. Jak stworzyć swój własny rzymski pokój? Krok po kroku. Wybierz przestrzeń, najlepiej dobrze znaną. Na przykład twój pokój, mieszkanie, ogród, drogę do pracy. Określ punkty orientacyjne, na przykład meble, okna, drzwi, obrazy. Połącz każde miejsce z konkretną informacją. Używaj obrazowych, czasem zabawnych skojarzeń. cztery. Odtwarzaj trasę w myślach. Powtarzaj ją kilka razy, aż poczujesz, że widok masz w głowie. Piąty.
Rozbudowuj swój pokój. Możesz tworzyć nowe pomieszczenia dla różnych tematów. Przykład zastosowania w rozwoju osobistym. Jeśli uczysz się nawyku wdzięczności, możesz stworzyć pokój wdzięczności. Na stole leży notes z trzema słowami. Za co dziś dziękuję. Na ścianie wisi zdjęcie kogoś, komu jesteś wdzięczna. W oknie wpada światło. Symbol pozytywnej energii. Codzienny spacer po tym pokoju pomoże ci utrwalić pozytywne myśli i emocje. Rzymski pokój to nie tylko technika pamięciowa, ale też sposób na świadome życie.